Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie nowość od Funke. Blitz Rums od linii Iskra. Są to bardzo ładne petardy, błyszczące, złote. Tu jest instrukcja w języku polskim. Efekt niebieski płomień zakończony głośnym sygnałem akustycznym. sto trzydzieści pięć decybeli z trzydziestu metrów. Ale w pomieszczeniu zamkniętym oczywiście. Importer Funke. N E C osiemdziesiąt gram na całe opakowanie, dwadzieścia sztuk. Rok produkcji dwa tysiące siedemnasty, czyli nie taka nowość. Funke wypuściło nową linię na polski rynek. Zobaczymy, jak ona się prezentuje. U, korpus bardzo cienki ma. Bardzo cienki korpus. Ląd taki, bym powiedział, nie za bardzo wygląda. Niebieska flara będzie. O, szata graficzna odpada. Zobaczcie. Emiter dźwięku. Już chyba mówiłem. N E C na jedną sztukę cztery gramy. Jeżeli się dowiem, ile mają, to gdzieś wam tutaj umieszczę fotkę. Odpalimy sobie na początek dwie na luźno. Weźmy sobie najpierw tą bez etykiety. Bym powiedział, bardziej taka zielona ta flara. Nie no, za mocne one nie są. Jeszcze jedna. Zobaczymy zaraz dziurę w trawie. Nie są najgorsze. O, tu była pierwsza. Całkiem spoko nawet. Tutaj druga. Zróbmy teraz test na trawie.
O, ale dymu. No powiem wam, całkiem nieźle poharatało. Tak na dwie łapy. Tutaj dla porównania macie kolor salut. One mają zieloną flarę. Czemu napisali, że blue, niebieska? Odłamek. No, siłę destrukcji mają dosyć mocną. Test na wodzie. Poszła na dno, paliła się. Nagle wypłynęła, jak się flara załączyła, ale zdążyła z powrotem zatonąć. Jeszcze jedną rzucimy. Wow, ładnie trzęsie. Test na wodzie przeszedł pozytywnie. Teraz sprawdźmy sobie na garnku, na który może wszyscy czekali. Przedłużyłem sobie trochę ląd. W końcu znalazłem jakiś płaski kamień w miarę. No to odpalamy. Powiem wam, całkiem nieźle. Nie są takie złe. Sprawdźmy sobie ostatnią w takiej świeżej kretowince. U, mięciutka. Ulala. Nogi.
Nie są takie złe, ale jak za tą cenę spodziewałem się czegoś lepszego. Mogłyby mieć chociaż jaki, jakiś efekt Titanium Salut może? Już za tą cenę można kupić takie emitery. Znaczy się petardy można takie kupić. Na przykład F P, y, Titan Blitzy. O, te się bardziej opłaca. No i ten błąd w druku ich. Miała być niebieska flara. Znaczy niebieski płomień. Coś tu jest nie tak. No jeśli filmik Ci się spodobał, to zostaw łapę w górę, jakiś komentarz. I do następnego. Elo. Szybki poradnik, jak zrobić meduzę. Podpalacie w takim niedużym dołku z dwadzieścia centymetrów. Zobaczymy. Powinno się udać. O, chyba za słabe są. Ale patrzcie, o, o. Coś tam jest. Idzie, idzie.